Jacek Wójcik urodził się jako człowiek, którego los od samego początku wydawał się skazany na wyjątkowość, choć nikt wtedy nie mógł przypuszczać, że stanie się jedną z najbardziej barwnych postaci polskiej telewizji, ikoną programu Królowe Życia i bohaterem, którego śmierć w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku wstrząśnie widzami w całej Polsce. Przez lata pozostawał postacią wielowymiarową, z jednej strony pełen humoru, spontaniczny i charyzmatyczny, z drugiej niezwykle wrażliwy artysta, konserwator sztuki i człowiek, który wiedział, jak kruche potrafi być życie. Ukończył Akademię Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu, gdzie poświęcił się sztuce konserwacji i renowacji dzieł sakralnych. Miał wyjątkowy dar, który pozwalał mu przywracać świetność obiektom zniszczonym przez czas, a każdy, kto znał go od tej strony, mówił, że w pracy nad starymi ołtarzami, obrazami i rzeźbami odnajdywał wewnętrzny spokój i duchowe spełnienie. Jednak świat poznał go przede wszystkim dzięki telewizji. Kiedy pojawił się w programie Królowe Życia, emitowanym na antenie T T V, od razu stało się jasne, że nie jest to zwyczajny uczestnik reality show, ale osobowość, której nie sposób przeoczyć. Jego energia, niepowtarzalne poczucie humoru i autentyczność przyciągały uwagę widzów od pierwszego odcinka. Nie udawał nikogo, nie kreował sztucznego wizerunku celebryty, tylko był sobą. I to właśnie szczerość sprawiła, że tysiące, a potem miliony Polaków pokochały go i uznały za człowieka, który potrafi wnieść światło nawet w najbardziej ponury dzień. U boku Dagmary Kaźmierskiej, Laluny czy Edzi wnosił na ekran lekkość, spontaniczność i charyzmę, które sprawiły, że każda scena z jego udziałem nabierała niepowtarzalnego charakteru. Dla wielu był duszą towarzystwa, człowiekiem, z którym chciało się spędzać czas i którego dowcipy cytowano na co dzień. Widzowie mieli poczucie, że Jacek jest jak dobry znajomy z sąsiedztwa, barwny, szczery, odważny i zawsze gotowy do śmiechu. Jednak za ekranowym uśmiechem kryło się życie, które nie zawsze było łatwe. Jacek nigdy nie afiszował się swoim prywatnym światem. Widzowie wiedzieli, że jest plastykiem i konserwatorem, ale mało kto zdawał sobie sprawę, jak wiele serca wkładał w swoją pasję i jak wiele wysiłku kosztowało go łączenie pracy artystycznej z telewizyjną karierą. Jego przyjaciele mówili, że potrafił godzinami opowiadać o obrazach, rzeźbach i architekturze sakralnej, ale też o codziennym życiu, które traktował z niezwykłym dystansem. Zawsze żartował, że choć w telewizji bywa gwiazdą, to tak naprawdę jego prawdziwą sceną są stare świątynie, w których przywracał blask ołtarzom i freskom. Popularność Jacka gwałtownie rosła, a program Królowe Życia szybko stał się jego wizytówką. Jednak, jak w przypadku wielu postaci znanych z telewizji, to, co widziała kamera, było tylko częścią jego prawdziwego oblicza. Bliscy przyznawali, że Jacek miał ogromne serce, był lojalnym przyjacielem i człowiekiem niezwykle empatycznym. Potrafił godzinami rozmawiać z ludźmi, wysłuchać ich problemów, podtrzymać na duchu.
Wielu mówiło, że jego obecność działała jak lek, niósł ze sobą pogodę ducha, która koiła smutki innych. Dlatego informacja, która obiegła media jednego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, była dla wszystkich szokiem. Jacek Wójcik nie żyje, miał zaledwie pięćdziesiąt pięć lat. Dla widzów, którzy jeszcze niedawno śledzili jego poczynania w telewizji i mediach społecznościowych, ta wiadomość była nie do uwierzenia. Pierwsza poinformowała o tym Dagmara Kaźmierska, jego wieloletnia przyjaciółka i współtowarzyszka ekranowych przygód. Na Instagramie napisała krótkie, ale pełne emocji słowa: żegnaj Jake. Do zobaczenia w innym świecie. Kochani, dziś odszedł Jake. Nie będzie was już bawił. Miejmy go w pamięci wesołego i zwariowanego. Pomódlcie się za niego. Dziękuję. Ten wpis rozszedł się błyskawicznie po internecie, wywołując falę komentarzy, w których fani żegnali swojego u, dziękowali mu za wspólne chwile przed telewizorem i składali kondolencje rodzinie. Chwilę później głos zabrała także Lalune, kolejna bohaterka Królowych Życia, która ujawniła, że przyczyną śmierci była ciężka choroba nowotwór złośliwy z przerzutami. Rak zabrał Jacka w błyskawicznym tempie. Jeszcze niedawno nikt nie przypuszczał, że zmaga się z czymś tak poważnym. Sam Jacek nie mówił o chorobie publicznie, nie chciał litości ani współczucia. Choroba przyszła nagle, jak zdradziła Lalune, Jacek zemdlał, trafił do lekarza, a diagnoza okazała się bezlitosna. Nowotwór był już w zaawansowanym stadium. To, co spotkało Jacka, przypomniało wszystkim, jak nieprzewidywalne i kruche jest życie. Choć zmarł szybko i niespodziewanie, Jacek zdążył jeszcze spełnić swoje ostatnie marzenie: powrócić do telewizji i ponownie poczuć radość, jaką dawała mu obecność przed kamerą. Na kilka miesięcy przed śmiercią wystąpił w programie podróżniczym Orzeł czy Reszka, nagrywanym latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku razem z Edytą Nowak-Newarą, znaną widzom jako Edzia. Dla Jacka udział w tym projekcie był czymś więcej niż tylko pracą, to była czysta przyjemność, przygoda, powrót do tego, co kochał najbardziej, podróży, poznawania nowych miejsc, ludzi i opowiadania historii w charakterystyczny dla siebie, pełen humoru i dystansu sposób. Mama Laluny wspominała później, że Jacek mówił do niej: jak wrócę z Orzeł czy Reszka, będę dzwonił do T T V, żeby nam coś dali, bo mam milion pomysłów. Widać było, że żył tym projektem, cieszył się każdą chwilą spędzoną przed kamerą i naprawdę wierzył, że jeszcze wiele dobrego przed nim. Spełnienie tego marzenia nadało jego ostatnim dniom szczególny wymiar. Nawet Edzia, jego wieloletnia przyjaciółka, nie wiedziała, że dzieje się coś złego. Jak opowiadała w rozmowie z mediami, Jacek godzinę przed śmiercią zadzwonił do niej, rozmawiał tak, jakby nic złego się nie działo. Cały czas byliśmy na telefonach. Nie widywaliśmy się codziennie, ale mieliśmy stały kontakt.
Dużo razem przeżyliśmy i przegadaliśmy, mówiła ze łzami w oczach. Ta rozmowa okazała się ich ostatnią. Rodzina Jacka przekazała oficjalne oświadczenie, w którym poinformowała o ceremonii pogrzebowej zaplanowanej na czwartego października o godzinie dziesiątej w kaplicy cmentarnej przy ulicy Dusznickiej w Kłodzku. Podkreślono, że bliscy pragną przeżywać żałobę w intymności, z dala od kamer i medialnego zgiełku. Fani jednak nie kryli żalu i bólu. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące wpisów, w których wspominano ulubione sceny z jego udziałem, cytowano żarty i dziękowano mu za autentyczność. T T V, stacja, która dzięki niemu zyskała ogromną oglądalność, wyemitowała specjalne pożegnanie, przypominając najpiękniejsze chwile z udziałem Jacka. Widzowie mogli jeszcze raz zobaczyć jego uśmiech, usłyszeć charakterystyczne powiedzonka i przypomnieć sobie, dlaczego tak bardzo go pokochali. Dla wielu było to bolesne, ale jednocześnie potrzebne symboliczne zamknięcie historii człowieka, który stał się częścią ich życia. Jacek Wójcik pozostanie w pamięci fanów jako człowiek, który umiał cieszyć się chwilą, który potrafił rozśmieszyć, ale też wzruszyć. Jego życie pokazuje, że warto spełniać marzenia, nawet jeśli wydają się nierealne, bo nigdy nie wiadomo, ile czasu zostało. On zdążył.